Czy tylko ja widzę Shaquille'a O'Neala, który rzuca?
Siła? Siła czy zręczność?
Słuchaj, rzucasz na zręczność. Tutaj ktoś na czacie już napisał z cyklu ostatnie słowa bohaterów graczy. Jestem gotowy.
Czekajcie, czekajcie, jedna rzecz jeszcze, moment.
Nie, pies już leci.
Nie, leci.
<laughs> Już leci.
Zużyłem
Poleciał!
Za późno, za późno.
oba wsparcia od czatu. Niestety to nie pomogło.
9. Ja pierdolę. No dobrze. Słuchajcie. Może mieliście taki plan, żeby poświęcić jednego z was, żeby ktoś mógł po prostu tą chustę wziąć. To był dobry plan. Placuch chwycił za te odnóża 10, po czym cisnął nim. Placuch, ja
To dlatego, że pies mu wszedł pod nogi.
ci powiem, Placuch, że rzut był całkiem dobry, ale nie do końca trafiony.